Gotowy? Tak. To biegnij! A oto poziom pierwszy! To skok... ...nadziei! Skok nadziei... Chyba dam radę. Ej, powiedziałem skok nadziei? Dobrze się bawicie. Aha! Zapomniałeś o buziakach? Nie. No to wstawaj, gambol! Ale śmierdzisz. Ale masz szczęście, bo zaraz się umyjesz! Poziom! O czym? O buziakach! O, zapomniałem, ale przypomniałeś mi. O! A więc witaj na poziomie trzecim! Przejście przez namiot sarów! serów. Uuu. Uuu. Zapomniałeś? Nie! <trym _> Co tu robicie? Twój kolejny poziom! Obezwładniające dźwięki! Już zapomniałeś? Nie! No to może teraz! Dosyć tego. Mam dobre wieści! To jest ostatni poziom! No i złe? Jest najgorszy. Serio? No, wchodzę w to. I co? Co, co? Posłasz. Twoją walizkę do Twojego pokoju. No i dobrze, moja droga. To teraz ją znieś, bo zaraz przyjedzie mój autobus. Który przy kebabie? Dzień Znalazłem szczęśliwe miejsce! O, to super! Naprawdę fajnie! Cześć, prześny staruszko! O, nie, moje Od razu o, o, dzień dobry! Gumball znalazł szczęśliwe miejsce! Świetnie! Pocałuj mnie na dowidzenia i włóż walizkę do autobusu. Mm. Tylko może się szybciej ruszaj! Babciu Jojo! Gambo znalazł szczęśliwe miejsce! Świetna informacja! Daj mi buziaka! Znalazłam szczęśliwe miejsce! Ryba już mi powiedział! Daj mi buziaka na do widzenia! Z przyjemnością! Gabal, pomóż mi z tą walizką! Okej! Okay.